Dzień dobry moi mili Państwo, cześć, witajcie, ja oczywiście jestem Hincul i mam dzisiaj dla Was porcję informacji. Tak, mam dla Was porcję informacji. Szczerze powiem, Wargaming chyba zamarzł, bo patrząc na to, co wprowadzają nam od jutra, to w sumie można powiedzieć, że nic nie wprowadzają, bo jest to jeden i tylko jeden czołg premium i jeszcze na zimną wojnę. A co to za pojazd? Turm 3, taka nazwa tego pojazdu. Zobaczymy sobie statystyki tego pojazdu. Patrząc tutaj na jego parametry, nie jest źle, tylko że doskonale wiecie, no ja akurat nie gram na zimnej wojnie, dlatego że no zrobił się straszny kocioł, powprowadzali pojazdy takie, które nie powinny pojawić się w tej grze, typu lighty, gdzie kurczę no sieczkę niesamowitą robią, nawet jeżeli mamy czołg średni, czy nawet jeżeli mamy czołg ala ciężki, te lighty po prostu miażdżą wszystko. Patrząc na ten nowy pojazd, taka właśnie zapchaj dziura, nie wiadomo co to jest, ani to wieży jakieś nie wiadomo jakiej nie ma. Tutaj kadłub wygląda jak od Leoparda. Tak więc no, dodatkowo co ten pojazd posiada, to działko, tak, działko, które pozwoli nam walczyć właśnie z lightami. I teraz zobaczmy sobie parametry tego pojazdu. Czekajcie, jeszcze tutaj zerkniemy, jak on tu wygląda. No taki typowy Leopard. I to jedynka, tak, jedynka, wieża to nie wiem, jakaś taka składana. <laughs> Śmieszne. Dobra, zobaczmy sobie parametry, co on tutaj posiada. Jest to druga era i chyba właśnie najgorszy. Gdyby to jeszcze może było na pierwszej, to jeszcze można było się tutaj jakoś zagłębić bardziej, ale na drugiej no to jest naprawdę Saigon totalny. I teraz tak, mamy tutaj, słuchajcie, 2850 HP, 1000 koni, dużo, ale współczynnik nie jest aż tak może duży jak na taki pojazd, bo mamy 23,5 konia na tonę. Prędkość maksymalna 60, prawie 3 km na godzinę, na wstecznym 24. Jeżeli chodzi o obroty, 44 kadłuba, 38 wieży, opuszczanie działa, słuchajcie, to jest plus, bo aż 12 stopni, podnoszenie słabe, tylko 13 i jakie działo? Działo jest to 105 mm, ale jeszcze mamy dodatkowy karabinek, tak? Penetracja bardzo dobra, jak na drugą erę, chociaż są, podejrzewam, pojazdy z jeszcze lepszą.
Ale no tutaj można porównywać tą penetrację do właśnie Leopardów na drugiej erze. Penetracja 449, 505 na pocisku premium, uszkodzenia 460, czas skupiania 1,8 i celność 0,24, przeładunek prawie 8 sekund bez bajerów, tak? Tak więc zejdziemy do 5,5 sekundy, no coś koło tego. Uszkodzenia na minutę mamy prawie 3,5 tysiąca. Ilość pocisków tego standardowego działa, czyli 105, mamy 55 pocisków. Jeśli chodzi o prędkość pocisków, tutaj jest dobrze, bo mamy 1455 i 1478, tak mniej więcej tak samo właśnie jak na Leopardach. I teraz Leopardy nie mają tego dodatkowego działka, gdzie no czasami przydaje się właśnie, żeby odganiać się od tych lightów. Patrząc na przykład na AMX-y, tak, na AMX-y, one mają te działka i to jest czasami pomocne, tak. I tutaj mamy działko, penetracja 145, uszkodzenia 30, ewentualnie pociski burzące 55 peny i 40 uszkodzenia. Chyba nie ma sensu mówić więcej na temat tego działka. Jeśli chodzi o przeładunek, mamy, słuchajcie, 15 sekund, przeładowujemy to działko i mamy 40 pocisków w klipie, tak, czyli w tym magazynku załadowanym. Uszkodzenia na minutę, jeżeli oczywiście byśmy mieli jakiegoś miękiszona, 3800, tak więc tak to wygląda, jeżeli chodzi o ten pojazd. I teraz pewnie ktoś się zastanawia, jaka cena, no bo jak ja nie gram, to nie wszyscy muszą nie grać na zimnej wojnie. Są pewnie tacy, co tylko grają właśnie na zimnej wojnie, bo druga wojna ich znudziła. Jeżeli chodzi o cenę za ten pojazd, słuchajcie, mamy 9700 sztuk golda. Tak pojazd się prezentuje i on będzie jutro w sklepie u nas w grze. I jeszcze chciałem powiedzieć na temat innej rzeczy. Tak więc podsumowując, ten pojazd nie moja bajka, nie gram na zimnej wojnie, a szczególnie na drugiej, trzeciej erze. Powiedziałem, jeżeli Wargaming... O, słuchajcie, od czasu do czasu zdarzy mi się zagrać, tak już z nudu, z totalnego nudu, ale moja, można powiedzieć, mój upór jest ciągle, po pierwsze te totalnie przegięte lighty, to jest raz, albo jakieś teraz rakietowce, przecież zdobyliśmy teraz tego rakietowca, on też potrafi wjechać na plecy, nawet nie wiemy kiedy, i wsadzić nam rakiety. Ten z tej królowej lodu, co mogliśmy sobie go kupić, nawet nie wiem, jak on się nazywa, ale słuchajcie, największa wada tych dwóch R, czyli drugiej i trzeciej jak dla mnie, to brak map. Brak zdecydowanie map dostosowanych do tego trybu, bo pojazdy jeżdżą bardzo szybko i naprawdę przydałyby się zupełnie, zupełnie inne mapy, większe, No i coś podobnego, takie jak mieliśmy te cztery mapy, które zostały wprowadzone specjalnie pod ten tryb zimnej wojny. I teraz chciałem Wam powiedzieć jeszcze o jednej rzeczy, a mianowicie o tym pojeździe. Tutaj mamy jeden pojazd i tutaj mamy drugi pojazd. Co to za pojazdy? Słuchajcie, po skończeniu sezonu, tak, po skończeniu sezonu, czyli możemy sobie sprawdzić, kto ile zrobił sezonów, a jak to zrobić? Musicie się zalogować na swoje konto na stronie, wchodzimy w Celebration, no i odpala nam się coś takiego. Czekajcie, ten dźwięk wyłączę, żeby nie grało nam tutaj nic. I tutaj mamy ten ostatni sezon, Frostbite, tak, ja już go skończyłem, tak więc mamy skończony sezon. A tutaj na dole, słuchajcie, mamy wszystkie sezony przez cały rok, one były, tak, tak. Tutaj mamy tak, styczeń, marzec, marzec, maj, tak, przez cały rok. Mamy razem 6 sezonów, tak, ja wszystkie skończyłem. Tutaj nawet mamy podsumowania i tak dalej, i tak dalej, ale to nie chodzi o to. Chodzi o to, że tutaj jeżeli sobie wejdziemy, jak ktoś ma zrobione 6 sezonów, wchodzimy sobie w podsumowanie tych sezonów i te dwa pojazdy, zobaczcie, tutaj jest napisane nawet, że jeżeli ktoś zrobił 6 sezonów, ma 100% ukończone 6 sezonów, te dwa pojazdy, a mianowicie ten pojazd, jest to druga wojna, i ten pojazd, jest to zimna wojna, trafią do nas do garażów jako nagroda, tak, jako nagroda za to, że skończyliśmy te 6 sezonów, czyli mamy tutaj pojazd druga wojna M42 Duster i na CW, czyli Cold War'a, mamy M140, przepraszam, M163 WADS. Takie dwa pojazdy otrzymamy od Wargamingu. Tylko jeszcze prawdopodobnie musimy poczekać, aż ten sezon się skończy, bo on nam się kończy dopiero 3 lutego, tak więc kończymy ten sezon 3 lutego, tak jak tutaj jest napisane. No i wtedy te dwie nagrody trafią do nas na konta. Tak więc bardzo fajnie, jeżeli ktoś nie skończył, albo nie zrobił raczej, tutaj trzeba powiedzieć, tych 6 sezonów, na przykład zrobił tylko 5 albo 4, prawdopodobnie za jakąś kwotę będzie mógł, na przykład Macie 70% zrobione, no to te 30% będziecie musieli dopłacić, żeby na przykład te dwie nagrody zdobyć, albo jedną, tak? Albo jedną nagrodę też będziecie musieli dopłacić. To są nagrody dla wszystkich ci, którzy zrobili 6 sezonów, mają 100% ukończone. No tutaj Wargaming napisał, że mamy nawet właśnie te dwa pojazdy. Myślałem, że tylko jeden. Wczoraj ktoś na Jantar chyba na czacie napisał, że dwa pojazdy i faktycznie dzisiaj sprawdziłem, tak, tutaj mamy napisane, te dwa pojazdy trafią do nas na konto. Patrząc na tego Dustera, nie wiem, czy to nie będzie też taka plujka z tymi dwoma działkami, no bo to wygląda mniej więcej w ten sposób na drugiej wojnie. Może być to ósemka z bardzo właśnie tymi szybkimi działkami, które strzelają, tak jak mamy na przykład lighty na zimnej wojnie. Nie wiem, trudno mi naprawdę powiedzieć, co Wargaming tutaj wyduma. Patrząc na ten pojazd, no to nic tutaj, słuchajcie, raczej nie będzie nowego, dlatego że już mamy miniguny w grze. Zimna wojna i druga wojna. Doskonale wiecie, jak ten light na drugiej wojnie potrafi drażnić bułę i co on potrafi zrobić. Owszem, czasami są takie bitwy, że nic nie zrobi, a czasami po prostu miażdży po kolei wszystkie, a szczególnie te miękkie pojazdy, bo te miniguny są niesamowicie niebezpieczne. Pokazywałem Wam nawet test, jak to wygląda. Potrafi skończyć nawet 3 pojazdy w przeciągu dosłownie kilku sekund. No niesamowicie, a szczególnie właśnie te miękiszony, tak? Tak więc trzeba uważać. No i tutaj będziemy mieli właśnie na zimnej wojnie kolejnego miniguna. Prawdopodobnie tak to będzie, a na drugiej ten oto pojazd. Też mnie zastanawia, co to będzie, taka plujka z dwoma małymi działkami, ale może jeździć szybko. Nie wiem, czy to niszczarka, czy to co to będzie, trudno mi powiedzieć na chwilę obecną. Tak więc słuchajcie, wchodzicie na stronę, logujecie się i sobie możecie tutaj zobaczyć wszystko, co tutaj zrobiliśmy i tak dalej, i tak dalej. Nawet można zobaczyć sobie statystyki. No i ja tutaj, zobaczcie, mam Frostbite, mam 64% wina, czyli wygranych. Tutaj mamy ten przedostatni, mam 63, wcześniejszy Heavy Metal. Wszystkie te sezony, które przechodziliśmy przez ten cały rok, mamy podsumowanie. Mam tutaj 64, rozegrałem 1333 bitwy. Patriots, tak, Patriots 895 bitew, 66 win rate, czyli wygranych bitew. No i Tigers mam 1142 bitwy, 65 i chyba tyle, tak? A, jeszcze Dragons, tak? Dragon, o Dragon. 1000, o tutaj sporo bitew, 1000, prawie 400 bitew i 67% wygranych, tak więc tak to wygląda.
Możecie wejść na stronę, zalogować się i wtedy wchodzicie właśnie w tą zakładkę Celebration. Gdzie ona jest? Zaraz Wam pokażę. Tutaj u góry i tam przenosi Was na te podsumowania. Tyle, słuchajcie, tyle. Dziękuję ślicznie. Dzisiaj oczywiście zapraszam na live'a. Pojeździmy, postrzelamy, zobaczymy, jak będzie szło. Do usłyszenia. Hej.